Spryskane, czekamy, aż to rozpuści błoto. Zjada go jak siki śnieg. Nienawidzę myć motocykla. Sztuka nieumyta nawet dwa dni po wyjeździe. Wszystko rdzewieje, koroduje, jest syfiaste. Jesteś takim brudasem, to myjemy. Ale zajebiście schodzi. Palimy sztukę, żeby się wysuszyła i wywibrowała. Normalnie przeleciałbym to kompresorem, ale pod ręką akurat kompresora nie mam. Nacieramy nie po to, że jesteśmy nie wiadomo jak pedantyczni. Nacieramy po prostu po to, żeby błoto się w ogóle nie przyklejało. A jak błoto się nie przyklei, to i sztuka się łatwiej umyje. Kurwa. Spędziłem na myjni pół godziny, a tu dalej jest błoto.